Dzisiaj pokażę Wam mój sprawdzony od wielu lat przepis na puszyste pączki, ale zamiast tradycyjnego nadzienia użyjemy pysznego kremu pistacjowego. Zobaczycie, jakie te pączki będą obłędne w smaku.
25 gramów świeżych drożdży należy pokruszyć. Dodaję do nich 4 łyżki ciepłego mleka, 1 łyżkę mąki pszennej i 1 łyżkę cukru. Całość dokładnie mieszam, przykrywam ściereczką i odstawiam na 15 minut w ciepłe miejsce. Zaczyn powinien urosnąć i dobrze się spienić. Do misy dodaję pół kilograma przesianej mąki pszennej, do tego szczypta soli, 4 żółtka, 50 gramów roztopionego i przestudzonego masła, 3 łyżki cukru, 250 ml ciepłego mleka, 2 łyżki spirytusu lub rumu oraz wyrośnięte drożdże. Ciasto należy wyrabiać przez około 10 minut, następnie przykryć ściereczką i odstawić w ciepłe miejsce do wyrośnięcia na około 1 godzinę. W międzyczasie do miseczki dodaję 200 g serka mascarpone, 200 g kremu lub pasty pistacjowej oraz 100 g roztopionej białej czekolady. Całość dokładnie mieszamy. Można to zrobić za pomocą miksera na małych obrotach. Jak widzicie, wychodzi nam przepyszny krem, którym będziemy nadziewać nasze pączki. Wyrośnięte ciasto przekładam na blat podsypany mąką. Formuję sobie z niego wałek, który dzielę na 15 równych kawałków. Następnie formuję lekko spłaszczone kule. Układam je na desce, przykrywam ściereczką i odstawiam na około 30 minut do wyrośnięcia. Następnie wykładam je na rozgrzany olej odwrotną stroną niż leżały na deseczce. Tłuszcz ma mieć temperaturę około 170 stopni. Smażymy przez około 2-3 minuty z każdej strony na złoty kolor. Pączki nie mogą za szybko się rumienić, bo w środku będą jeszcze surowe. Podczas smażenia regulować temperaturę oleju, aby drastycznie nie zwiększała się i nie obniżała. A teraz czas na nadziewanie naszych pączków kremem pistacjowym. Ja robię to za pomocą rękawa kuchennego. Możecie również użyć strzykawki. Na wierzch pączków dajemy lukier, posypujemy pistacjami i polewamy roztopioną białą czekoladą. Uwierz mi, że wychodzą obłędnie pyszne, a jeśli chcesz poznać przepis na najlepsze faworki, kliknij tutaj.